Dobry wieczór. Popatrzcie, co ja tutaj mam. Taki super stolik kawowy P R L-owski. Ja nie mogę. Okej, no lekko tutaj jest to do renowacji ten lakierek. Ale ogólnie zaraz wam pokażę jeszcze go od dołu, jakie ma ładne nóżki. O, patrzcie. Niezniszczony wcale. Coś pięknego. A tu jest może przykurzony tylko. Tak, on jest tu brudny. Trzeba go obmyć. No coś pięknego. Jest nawet naklejka. Zobaczymy, co tam jest. Aha. Zdarta. Ale data jest chyba. Zaraz poczekajcie. No niestety nie widać nic, żadnych informacji oprócz tego, że kosztował czterysta pięćdziesiąt złotych. Mega. Oczywiście po renowacji wyląduje u mnie w salonie albo gdzie indziej. Cześć.